Na rondzie Santockim światła miały ruszyć z końcem sierpnia. Nie ruszyły. Sygnalizacja dalej miga na żółto, bo brakuje formalnej zgody inspektora. Kiedy w końcu się zapali zielone, ruszy też system Red Light i pierwsze mandaty za przejazd na czerwonym. Na Szczecińskiej w Gorzowie rozpoczął się długo wyczekiwany remont nawierzchni. Droga była w fatalnym stanie, a teraz kierowcy muszą liczyć się z ruchem wahadłowym. Sprawa nastolatki, która urodziła dziecko i schowała je w szafie, trafiła do sądu rodzinnego. Zdecydowała tak prokuratura w Gorzowie. Śledczy uznali, że noworodek był narażony na utratę życia. 53-latek wszedł do lokalu, strzelił do pracownika i uciekł. Potem policja znalazła u niego w domu broń i amunicję. Jest w areszcie. Grozi mu 8 lat więzienia. Sąd warunkowo umorzył sprawę mężczyzny, który groził lekarce z gorzowskiego szpitala śmiercią tylko dlatego, że była z Ukrainy. Dostał 2 lata próby i 2000 złotych świadczenia. Stal Gorzów walczy o ligowy byt. W niedzielę na stadionie imienia Edwarda Jancarza wielki hit kolejki. Po porażce w Częstochowie żużlowcy muszą odrobić straty. Bilety od 40 zł dostępne online.